Siema widzowie, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem zrobić mega gruby opening na BoxPvP Minestar. czterysta łapeczek w górę, rozlosujemy pięćdziesiąt k. Żeby brać udział w losowaniu, musicie stawić suba, łapkę w górę, konto swoim nickiem, użyć kodu V V i podłoga, no i oczywiście udostępnić film jakiemuś koledze, no i dołączyć do Discorda, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, to tak jak mówiłem na wstępie, tutaj naszykowałem sobie tutaj opening malutki, myślę, że tutaj wam się spodoba. Oczywiście wszystko to, co dropnie z tych tutaj kluczy, z Lucky Blocków, będzie rozlosowane na tym odcinku. No to więc widzowie, ja tutaj myślę, że tutaj zaraz otworzę, tylko z czego co słyszałem, jest nowy perk na Minestarze, więc chciałem jeszcze zobaczyć, co to za perk jest. Tutaj perk y, blokady, ciekawe jak on działa, jest to naprawdę bardzo ciekawy. Możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek z takiego perku. Dobra, tutaj odbierałem, jeszcze tutaj zerknijmy. No i tutaj jest wszystko otwarte, więc myślę, że na początku tutaj otworzymy oczywiście minebox, tylko tutaj nie ma skrzynki, więc trzeba tutaj przez komendę otwierać, więc tutaj myślę, że wszystkie otworzymy naraz, bo mam ile mam? Mam stack trzydzieści sześć, więc myślę, że na początek otworzymy trzydzieści pięć. No i zobaczymy, co nam dropnie, no i później z jakiegoś lucky bloczka otworzymy. Tutaj ludzie już piszą pozdrojty, więc już się domyślają, że nagrywam. Jeszcze napiszę na czacie, czy pozdrojty i znak zapytania. Więc napiszmy. Jezu. Pozdro, ty? O Jezu, nawet pisać nie umiem. Zobaczymy, czy pozdrowią was. No, myślę, że to pozdrawiam. Jak widzicie, na początek to nie jest taki najlepszy odcinek. Najlepszy y, dropik, więc to, to otwórzmy jednego lucky bloczka i ci widzowie wszyscy was pozdrawiają. Więc możecie na, na, w komentarzu też napisać pozdro i ty. Otwórzmy pierwszego lucky bloczka. No i nam dropy niestety odłamki, ale z czego co wiem, to odłamki tak się przydadzą. No bo do perku trzeba, no ale no niestety, no Lucky Block jest ile? Aktualnie chyba na rynku jest warta z dwadzieścia tysięcy, czy tam trzydzieści, bo jak kupywałem, siedemnaście jak ktoś wystawił. Ale nie, to za tanio. No nawet trzydzieści, no więc jest naprawdę słabo, więc tutaj otwórzmy jeszcze jednego. No i drop łabania dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem, myślę, że to akurat jest dobry dropik, więc otwórzmy tutaj osiem starboxów z animacją oczywiście. Więc zobaczymy, co nam tutaj dropnie z ośmiu starboxów. No kurde, Fireworka naprawdę nie jest akurat mój ulubiony drop z tej skrzynki, bo w sumie jak byłbym w sumie zadowolony z grzybków i z tych tutaj rzeczy. Bania? No kurde, bania też nie jest dobra. Otwierajmy dalej, jeszcze pięć otwórzmy, no i chyba tutaj otworzymy jakiegoś jeszcze lucky bloczka. Mieczyk dropnął! O, o, to jest dobry drop akurat, bo ile to jest warte? To jest warte aż cztery tysiące, więc naprawdę jest bardzo dobrze. Jak widzicie, troszeczkę kasy mam, bo aż mam sto osiem tysięcy, sobie troszeczkę pokopałem, więc jestem naprawdę zadowolony. No i co, otwierajmy dalej.
Otwieramy tutaj dalej. Odłamki, no to odłamki tak akurat jest, jest git, będzie na perk, żeby go kupić. Możecie też widzowie napisać, jakie byście chcieli odcinki. Tutaj, no i pamiętajcie widzowie, no, że jak chcecie brać udział w losowaniu, no to generalnie myślę, że tutaj powinniście też udostępnić film kolegom, no i tutaj zostawić łapeczkę, suba i oczywiście z dzwoneczkiem. Bo bez tego, no to kurde, nie będzie, nie będziecie brani udział w losowaniu, a jak udostępnicie film, to będziecie mieli większy procent, więc myślę, że naprawdę warto. Ile w ogóle są grzyby warte? Bo grzyby chyba są sześćdziesiąt cztery warte, tak, dobrze myślałem. Dobra, otwórzmy jeszcze dwie, no i tutaj myślę, że pół staka kluczyków na jakiś lucky bloczek, bo myślę, że na lucky bloki najbardziej czekacie. Tak mi się wydaje, więc tutaj otwierajmy dalej. Kurde, miecz jakby mi dropnął. Dobra, elytra, nie no, przecież to jest najgorsze, co może być. Dobra, otwórzmy teraz tutaj te kluczyki. Dobra, ale, dobra, otworzyłem, nie, bo poleciał dobry drop. W miarę, dobra, ref, więc teraz otwórzmy lucky blocka. Dobra, otwórzmy, nie wiem, tu otwórzmy. Suńcie się. Jest! Nie, dobra, to jest naprawdę fajny drop, aż, aż napiszę G G na, na czacie, bo to jest warte naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Aż sobie sprzedajmy, zobaczmy, ile to jest warte. szesnaście ka, to jest naprawdę bardzo dużo, jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. Więc tutaj no trzeba otworzyć pięć Starbucksów, nie, bo aż tak dobry drop dropnął. Więc naprawdę jest to, Jezu, to jest naprawdę fajny drop. W sumie Lucky Bloczek się zwróci, można powiedzieć. W sumie nie narzekał, jakby odłamki dropiły czterdzieści procent na odłamki. W ogóle teraz procenty piszą tutaj na każdej rzeczy, która tutaj się pokazuje, więc jest naprawdę fajnie. Kurde, jakby... No jakby miałby być cztery, to bym z tego zadowolony z odłamków, tak naprawdę reszta tam jest troszeczkę obojętna. Bo najbardziej to mi na kasie zależy. Mieczyk? Nie, nie mieczyk. Bania. Refy, nie, dobra, jeszcze mi tu wysłał wymianę, to zaakceptuję, może jak chce mi coś dać. Chcesz mi dać ten mieczyk? No możesz w sumie dać. Będzie na jakieś losowanie. Na lawie może jakiś, niebawem jakiś może będzie, więc dzięki mordo za mieczyk, więc otwierajmy tutaj dalej. Kurde, jeszcze trochę tych kluczy zostało, nie powiem. No ale kurde, no nie elytra i nie siłka, no co to za rzeczy dropią? Możecie też widzowie w komentarzu, jak dotrwaliście do tego momentu, też coś napisać, będzie naprawdę mi bardzo miło. Możecie napisać dotrwałem, o, to będzie naprawdę ciekawe. No i kurde, to trzeba troszeczkę przyspieszyć to otwieranie, naprawdę trochę długo to trwa. No ale czemu, nie wiem, dla mnie to jest, żeby koksy i refy dropiły, to naprawdę jest giga słabo, bo... No bo kurde, no. Jednak klucz kosztuje chyba złotówkę na stronie, a takie rzeczy dropią. I co, budki? Dobra, to też nie jest chyba najgorszy drop. Ale najbardziej, no mówię, byłem zadowolony z odłamków, szczerze mówiąc. No ale no na pewno nie z elytry. Nie, tutaj czy jeszcze jakiegoś lucky bloczka tworzył, to naprawdę smutne jest. Więc otwórzmy tutaj kolejnego. Tak, zobaczmy jeszcze, czy chłop czy coś dla mnie ma. Grzybki? No mogą być.
Dobra, może być. Donecik to donecik, nie ma co narzekać. No i widzowie, napiszcie w komentarzu, czy gracie dalej na Minestarze, bo jak nie gracie, to was serdecznie tutaj zapraszam na serwer. Fajna klepa jest. Na nowej strefie, nie wiem, czy widzieliście, ale to może niedługo jakiś odcinek będzie, zobaczymy. Dobra, otwórzmy, i co mi dropło? Cztery klucze, nie no, tragedia, dobra, jeszcze jeden. Klata. No seta niby nie mam, bo jak nie wiem, czy oglądaliście ostatni odcinek, to się niestety wywaliłem. No więc tutaj niestety trzeba na nowo odcinki, od ten, na nowo itemki pozbierać, więc postanowiłem właśnie zrobić opening. Dobra, otwórzmy teraz miniboxy, tylko tutaj trzeba inaczej je otworzyć. I tutaj zobaczmy, co z tego dropnie. Z czego co wiem, to ostatnio mógłby być z mineboxów był Lucky Block. Nie wiem, czy teraz dalej to jest, bo niestety żadnej skrzynki nie mogę znaleźć na mapie. No ale jak na razie, no to jest naprawdę nieciekawy drop. Otwórzmy tutaj do trzydziestu, no i sobie otwórzmy jakieś jeszcze kluczyki. Wyrzućmy w ogóle te koksy, po co to komu? No i kurde. Na razie taki w połowie jestem zadowolony, bo jednak dropią mi te odłamki, yy, znaczy te fragmenty, czy jak to się tam nazywa. Yy, te do ulepszenia. Najlepsze z Lucky Blocka, więc jestem zadowolony. No ale kurde, odłamki? Kurde, refy, no nie, tak refy nie, koksy. Możecie też widzowie napisać, że chcecie tego teksturpaka. To on będzie prawdopodobnie na Discordzie, więc zapraszam was widzowie na Discorda, macie link w opisie. No i co, otwierajmy dalej. Jest jakoś to tak, kurde, buty, no nie, no set taki, no to pięćdziesiąt pięć, ile w ogóle jest warta część seta pięćdziesiąt pięć, otwórz. On w ogóle jest warty, nie wiem, z dwieście chociaż? Czy to sześćset, pięćset, to jest nawet git cena, bo na Majstarze w sumie łatwo się kopie kasę, ale... Ale co? No ale... Kurde, komu chce się kopać, bądźmy szczerzy. Komu chce się kopać, ja nie lubię strasznie kopać, jakoś ostatnimi czasami za dużo kopałem na serwerach. Na Majstarze czy tam na innych serwerach, ale... No już kopanie mi się znudziło, naprawdę. Nie wiem, czy czasami nie ulepszymy od razu tego nowego perku i go nie przetestujemy, ale zobaczymy, ile tam będzie odcinek trwał, bo nie chcę też, żeby ten odcinek był za duży, za, za długi. Dobra, wyrzućmy to. Teraz trzeba tutaj otworzyć jeszcze jednego Lucky Bloczka. No i spodnie mi dropy. No i fajnie, tu prawie cały secik mamy, więc naprawdę, no jestem zadowolony. Otwierajmy dalej tutaj tego, y, Starbucksiki. No ale nie, no ale bez... Ile w ogóle jest procent na to? No sto procent, dobra. Mineboxy, bo to wstyd to co dropi ze Starbucksów. Naprawdę jestem niezadowolony troszeczkę z tego dropu z Starbucksów. Dobra. Pełny ekwipunek, kosz. I pamiętajcie widzowie, że używajcie kodu F O i podłoga, wtedy dostaniecie darmową rangę na star, darmową rangę na start, na trzy dni rangę star.
Dobra, otwierajmy dalej tutaj. No szybko to otwórzmy, bo nie ma co. Tylko są mineboxy. Możecie widzowie też napisać, czy stoicie na strefie A F K, bo ja stoję, no i kurde, nawet się opłaca. Dobra, otwórzmy, co mi dropło? dwanaście odłamków, nie no, aż takie F. Niby odłamki się przydadzą, no ale bez przesady, aż tak mi na nich nie zależy. No i zaraz widzowie oczywiście podsumujemy. Dobra, jestem tu po krótkiej chwili, bo nie wiem, nak-, nagrywanie mi się ścięło, ale już tutaj nagrywamy dalej. Ale jeszcze chłop mi generalnie wysłał wymiankę, co tu chcę im dać? Nic ciekawego, dobra. Otwierajmy dalej, elytra. Nie ma sensu z tym losowaniem, myślałem, że to będzie jakieś lepsze. No i co, kurde. No jeszcze trzy lucky bloczki, no nie wiem, trochę... Nie wiem, czy w ogóle jest sens się otwierać. Kurde, będę jak mam trochę kasy, ile kosztuje najlepszy miecz, rynek? Otwórz, najlepszy mieczyk. Jest drugi najlepszy, sto ka, więc w sumie stać mi prawie najlepszy miecz. Więc kurde... No otwórzmy to, ale po, polećmy może gdzieś indziej, może koło mnie. Przy topce, gdzie ja jestem, tutaj jestem. Tutaj w ogóle generalnie chłop mnie goni w topce. Ciekawe, czy mnie dogoni, wątpię w to, no ale zobaczymy. Więc otwórzmy tutaj. Nie mogę, co jest? No i dwanaście odłamków, więc chyba pech-, pechowe miejsce, pechowe miejsce. No kurde, naprawdę jest nieciekawie. Nie wiem, czy może wam rozlosować te lucky bloki, czy otwierać, ale chyba je otworzymy, a najwyżej kupię kolejne lucky bloki na stronie bądź na serwerze. Nie, dobra, dwa razy pod rząd odłamki, nie, to jest jakaś tragedia. Ostatni lucky block, no kurde, no jakby mi dropnął. Jak mam być szczery, mieczyk. Mieczyka byłbym zadowolony i... No i w sumie... No w sumie z mieczyka byłbym najbardziej zadowolony, albo z bucików. W sumie będę miał prawie całego seta pięćdziesiąt osiem. W ogóle ciekawe, czy po nowym dropie, bo z tego co wiem też są nowe hity, czy w ogóle sety w ogóle dają coś dalej, więc myślę, że to też będzie trzeba w jakimś odcinku nagrać, bądź przetestować, że zobaczymy, więc otwórzmy ostatniego Lucky Blocka. Jest! No i dobra, no i ten drop mi się podoba, więc jest git. No i teraz tutaj podsumujmy. Generalnie dropło mi osiem tych. No i nie wiem, zaraz wam powiem widzowie, ile generalnie to wszystko jest warte mniej więcej. Więc sprzedajmy tutaj wszystko. Przed nagrywaniem odcinka miałem równe sto ka, a teraz mam sto pięćdziesiąt, więc tak naprawdę wartość itemów, które mi dropło, oprócz, y, wartość tych, co można sprzedać, dropło mi za pięćdziesiąt tysięcy. Więc myślę, że naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie. No i wartość tych setów zaraz sprawdzimy na rynku, bo chyba, nie wiem, po dwa albo trzy tysiące. Rynek otwórz, po dwa, trzy tysiące chyba taki jeden set, no po trzy, bo liczmy, że trzy. Więc tak naprawdę, no myślę, że tak siedemdziesiąt tysięcy mi dropo, więc możecie napisać w komentarzu, czy to jest F, czy to jest G. Jeszcze akceptujmy tutaj ostatnią wymiankę. Chłop mi nic daje, więc widzowie, myślę, że tutaj będzie koniec odcinka. Możecie widzowie napisać, jaki byście chcieli to jeszcze odcinek z Minestara. No i widzowie, już tu będę kończył, więc pamiętajcie, żeby brać udział w losowaniu, musicie stawić suba, łapkę w górę, konto ze swoim nickiem, użyć kodu F O F i podłoga na serwerze, no i oczywiście udostępnić koledze film, bo jak udostępnisz film, jak udostępnisz film, to masz większy procent, widzowie. Elo!